Dorwać bestie w R M F F M. Sezon drugi.
Imię i nazwisko.
Elżbieta Batory.
Nazywana.
Krwawą hrabiną lub wampirzycą z Siedmiogrodu.
Oskarżona o
Wielokrotne przestępstwa natury kryminalnej, w tym morderstwa i tortury.
wyrok.
Zamurowanie żywcem w jednej z komnat zamku.
Zjawiskowo piękna, inteligentna i wyjątkowo okrutna. Elżbieta Batory, z tych Batorych, uważana jest po dziś dzień za najsłynniejszą seryjną morderczynię w historii. Mówi się, że jej ofiarą mogło paść nawet sześćset pięćdziesiąt kobiet, służących i ubogich szlachcianek. Na ile to prawda, a na ile fantazje jej politycznych wrogów, tego nie rozstrzygnięto do dzisiaj. Pewne jest, że Elżbieta urodziła się w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym w małej węgierskiej miejscowości Nyírbátor. Jak sama nazwa wskazuje, w majątku rodu Batorych. Była siostrzenicą króla Polski Stefana. Była też protestantką, co prawdopodobnie przyczyniło się do utrwalenia niechlubnej legendy na jej temat. Ponad sto lat po jej śmierci ukazała się biografia hrabiny autorstwa węgierskiego jezuity Laszlo Turocziego, który z lubością pławił się w krwawych szczegółach z życia pani Batory. Podobno jej bestialstwo wzięło początek z pewnego wydarzenia w dzieciństwie. Gdy miała sześć lat, jeden z cyganów mieszkających na zamku został oskarżony o sprzedawanie dzieci Turkom i skazany na śmierć.
Egzekucja ma zostać wykonana przez zaszycie skazanego w brzuchu martwego konia.
Elżbieta była świadkiem tego okrutnego zajścia. Podobnie jak siedem lat później widziała, jak ówczesny książę Siedmiogrodu pozbawiał nosów i uszu pięćdziesięciu czterech zbuntowanych chłopów. W wieku piętnastu lat Elżbieta wyszła za mąż za arystokrata i żołnierza, Franciszka Nadoldiego. Małżeństwo nie uchodziło za zbyt udane. Mąż uwielbiał przygody i wojaczkę, żona naukę języków obcych i zarządzanie ludźmi. Łączyło ich jedno – miłość do tortur. Po skończonej bitwie Franciszek zajmował się niecodziennym hobby. Podrzucał pokonanych żołnierzy i nadziewał ich na miecz. To podobno on nauczył żonę, jak dyscyplinować służące.
Jaki piękny letni dzień! Posmarujmy służbę miodem i wystawmy na słońce.
Ale po co?
Żeby ich żądliły i kąsały owady.
Małżonkowie mieszkali początkowo na zamku Sarwar, a potem w Ciachticach. Już w Sarwar w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym nagle zaczęły znikać młodziutkie służące. Niejaki Benedek, patrolujący zamek, pewnej nocy słyszał uderzenia bicza i rozdzierające krzyki.
Przysięgam, to trwało z sześć godzin, dopóki Elżbieta nie odkryła mojej obecności.
Batory w zamian za milczenie awansowała Benedeka na strażnika swoich prywatnych komnat. A jak wyjaśniała zagadkowe zniknięcia służek? Epidemią cholery, która wówczas szalała w Europie. Mimo to okoliczni mieszkańcy nie wierzyli w masowe śmierci kobiet, a lokalny pastor żądał nawet ekshumacji ciał. W roku tysiąc sześćset czwartym mąż Elżbiety, Franciszek Nadożdi, w niewyjaśnionych okolicznościach zmarł. Historycy odkryli, że prawdopodobnie tuż przed śmiercią był nacierany rtęcią. Ta swoista kuracja, która w większości przypadków kończyła się śmiercią pacjenta, miała mu pomóc zwalczyć kiłę, jakiej nabawił się w Turcji. Czy Elżbieta wiedziała o chorobie wenerycznej męża i czy pomogła mu rozstać się ze światem? To nie jest wykluczone. Po śmierci męża męczarnie, którymi hrabina poddawała służbę, tylko się nasiliły. Powstała nawet specjalna izba tortur w lochach zamku. Elżbieta zatrudniła też kilka osób pomagających jej w tym niecnym procederze, w tym przede wszystkim uchodzącą za czarownicę Annę Darwulię i Karła Ficko. Ten ostatni miał za zadanie zwabiać młode wiejskie dziewczyny do zamku. Darwulia zaś z pasją opowiadała Elżbiecie o kąpielach we krwi.
Ten rytuał był znany już w starożytności. Nic tak nie odmładza jak kąpiel we krwi dziewic.
Pewnego dnia Elżbieta Batory zrozumiała, że coś w tym może być. Podczas rozczesywania włosów hrabiny służąca zbyt mocno pociągnęła szczotkę.
Ała! Co robisz, idiotko?
Na Elżbietę trysnęła krew kobiety. Gdy hrabina ją zmyła, dostrzegła, że jej skóra stała się jakby delikatniejsza, jakby gładsza. Okazało się, że Anna Darwulia mogła mieć rację. W izbie tortur wkrótce więc pojawił się nowy sprzęt. Zawieszane pod sufitem klatki z ostrymi kolcami w środku. Gdy klatki były rozbujane, kolce wbijały się w ciała nieszczęśnic, a ich krew rozpryskiwała się prosto na zażywającą kąpiel Elżbietę lub spływała do wanny specjalnymi rennami. To oczywiście była tylko jedna z tortur. Do tych mniej wymyślnych należały kara chłosty czy okaleczanie. Do bardziej zaszywanie ust nieposłusznym szwaczkom czy oblewanie ich wodą i wystawianie na mróz. Gdy Elżbieta była we wyjątkowo złym humorze, bo ktoś nienależycie pościelił jej łóżko lub za wolno podał śniadanie, potrafiła przypalać pokojówkę i kazać jej zjadać przypalone kawałeczki ciała. Świadkiem jednej z makabrycznych scen był miejscowy ekonom.
Gdy wszedłem do komnaty, na podłodze klęczała córka szewca. Miała rany na palcach u rąk od wbijanych w nie noży. Przerażony krzyknąłem: za co ta kara? Elżbieta odpowiedziała z uśmiechem.
Następnym razem się nauczy, jak robić równe ściegi.
Do perwersyjnych zwyczajów hrabiny Batory należało także wsadzanie zapalonych świeczek w części intymne służących oraz posługiwanie się rozgrzanymi, zaostrzonymi szczypcami do rozrywania ciał. Po pewnym czasie coraz trudniej było ukryć tortury i zbrodnie. Zamkowy podziemny korytarz przeznaczony do grzebania ofiar szybko się przepełnił. W pobliskim lesie okoliczni wieśniacy co rusz znajdowali kolejne okaleczone zwłoki.
Ktoś w końcu musiał się tym zająć. Ten obowiązek wziął na siebie Jerzy Turzo, palatyn, a przy okazji kuzyn hrabiny. Nie wiadomo jednak, czy zrobił to dlatego, że tak nakazywało prawo i moralność, czy też, jak ocenia się dzisiaj, był to element szeroko zakrojonego spisku, który miał na celu osłabienie pozycji i odebranie majątku Elżbiecie. A ten ostatni nie był mały. Tak czy owak, nocą z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego grudnia tysiąc sześćset dziesiątego roku Turzo wkroczył do zamku.
Co to jest? To jakaś koszmarna sala tortur.
Elżbieta Batory oraz jej najbliżsi poddani zostali aresztowani. W momencie, gdy Turzo zajmował zamek, Darwulia właśnie zajmowała się jedną ze służących.
Ja tylko leczę jej rany. Nie widzicie, że zaatakowało ją dzikie zwierzę?
Kilka tygodni później, drugiego stycznia tysiąc sześćset jedenastego roku na zamku w Bytyczy rozpoczął się proces. Z miejsca stał się wielką sensacją, nie tylko lokalną. Na salę sądową ściągały tłumy, które z zapartym tchem śledziły rozwój wydarzeń. Każdy chciał zobaczyć na własne oczy wampirzycę z Siedmiogrodu, jak nazywano Elżbietę. Jej najbliższa służba została oskarżona o wampiryzm i czarnoksięstwo. W podziemiach zamku znaleziono mnóstwo ciał, na których widniały ślady tortur. Zwłoki wystawiono na widok publiczny, by mieszkańcy mogli zobaczyć, jak zginęli ich bliscy.
Fu! Czarownica!
Będziesz wisieć, wiedźmo!
Elżbieta nie przyznawała się do zarzutów. Co ciekawe, jej samej nie oskarżono ani o kąpiele we krwi dziewic, ani o magiczne praktyki. Stało się tak prawdopodobnie dlatego, że w razie posądzenia o czary majątek szlachcianki zostałby skonfiskowany przez Kościół. A nie tego pragnął Turzo, zajmując zamek Elżbiety. Postawiono jej za to zarzut wielokrotnego morderstwa i znęcania się nad służbą. Wątpliwości budzi fakt, że Elżbiecie nie pozwolono zeznawać. Nie przedstawiono też żadnych bezpośrednich dowodów na jej zbrodnie. Jej współpracownicy byli poddani okrutnym torturom. Dwóm z towarzyszek hrabiny, Ilonie Ju i Dorocie Szentes, po kolei wyrwano paznokcie i spalono je żywcem. Czworo wspólników Elżbiety w zeznaniach podało liczbę ofiar hrabiny wynoszącą od trzydziestu do sześćdziesięciu osób. Piąty świadek ujawnił prawdziwą sensację.
Znalazłem w jej komodzie rejestr. Według niego zabiła... Zabiliśmy jakieś sześćset pięćdziesiąt osób.
Wszystkich oskarżonych z wyjątkiem Elżbiety skazano na karę śmierci. Natomiast węgierską hrabinę jako wysoko urodzoną na zamurowanie żywcem w jednej z zamkowych komnat, posiadającej jedynie otwór do podawania jedzenia. Elżbieta nigdy nie opuściła tego swoistego aresztu domowego. trzydziestego pierwszego lipca tysiąc sześćset czternastego roku podyktowała testament, w którym zapisała majątek trójce swoich dzieci, unikając tym samym groźby konfiskaty mienia. To nieco pokrzyżowało plany spiskowców z Turzo na czele. Dziwnym trafem, miesiąc po spisaniu testamentu Elżbietę znaleziono martwą.
Czy rzeczywiście była największą seryjną morderczynią w dziejach? A może przede wszystkim ofiarą politycznych intryg? Jej silna pozycja zagrażała chociażby interesom Habsburgów, którzy dążyli do uzyskania wpływów w Siedmiogrodzie. Niektórzy, w tym miejscowy lekarz, uważali wręcz, że była niewinna.
Ona tylko chciała ludzi leczyć, znała tajniki siedmiogrodzkiego zielarstwa, eksperymentowała, ale niektórym pomogła. Dla innych to, co robiła, no to, to była czarna magia.
Elżbietę pochowano w krypcie miejscowego kościoła, a po pewnym czasie przeniesiono do rodzinnego grobowca w Nagyecsed. Postać wampirzycy z Siedmiogrodu stała się inspiracją dla wielu twórców, przede wszystkim filmowych, na czele z Julie Delpy, która wyreżyserowała obraz Krwawa hrabina i wcieliła się w tytułową rolę. Pod koniec dwudziestego wieku Elżbieta Batory dostarczyła jeszcze jednej zagadki historykom. Gdy otworzono jej grobowiec, ku zdumieniu wszystkich nie znaleziono w nim szczątków węgierskiej hrabiny. Do dziś nie wiadomo, gdzie znajduje się jej ciało.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w R M F F M.